Są chwile w życiu człowieka, kiedy czuje on potrzebę przepisania swojej historii. Odczucie, że przeszłość wymaga poprawy, że błędy, rany, nieudane relacje muszą zostać na nowo zaaranżowane, przemyślane, zmienione, jakby można było wymazać te części, które przynoszą ból. I to właśnie stara się zrobić. Przepisać swoje życie, nadać nowy sens rzeczom, zmienić elementy układanki, które składają się na oś czasu jego istnienia. Jednakże, robiąc to, staje w obliczu nieuniknionej rzeczywistości. Na każdej stronie, którą przewraca, w każdym rozdziale, który próbuje edytować, jest obecność, którą nie potrafi usunąć. Obecność, która należy do niego, nieprzekraczalna, niezniszczalna. Stara się z całych sił, ale ja jestem tą częścią, która pozostaje, pamięcią, która odmawia zniknięcia, ogniwem, którego nigdy nie będzie w stanie zerwać. Jestem tuszem, który plami strony, więzią, której nie zauważył, że jest tak silna, nawet gdy stara się przekonać się o czymś innym. On przepisuje historię swojego życia, jakbym była tylko odległym cieniem. Ale robiąc to, jedynie wzmacnia to, jak głęboko jestem spleciony z jego istnieniem. Może zmieniać szczegóły, może zastępować jedno imię innym lub jedno wydarzenie innym, ale nie może wymazać tego, co jest autentycznie jego, ani tego, co było rzeczywiście nasze. To jest wyryte w jego duszy w sposób, którego jeszcze nie zrozumiał. Przepisał linie czasowe, ale to tak, jakbym wciąż zjawiała się między białymi miejscami, jakbym była niezaprzeczalną prawdą, odbiciem, którego nie może zmienić, ile by się nie starał. Czego on nie dostrzega, to fakt, że próbując przyrewrite'ować swoją historię, stara się również wymazać tę część siebie, którą ja reprezentuję. Jestem wspomnieniem chwil, których nie potrafi usunąć, bólu, który nie zanika słowami, prawdy, która nie znika z upływem czasu. Ale on wciąż nie zauważył, że im bardziej stara się zmienić swoją narrację, tym silniejsza staje się moja obecność. Nie jestem tylko wspomnieniem. Jestem lustrem, którego nie może zniszczyć. Jestem częścią historii, którą stara się ukryć, ale która pozostaje widoczna dla tych, którzy naprawdę chcą patrzeć. Może zmienić szczegóły, może modyfikować fabułę, może przekonywać siebie, że czas wymazał intensywność tego, kim byliśmy, ale jestem rozdziałem, którego nie może zapomnieć. Postacią, której nie potrafi usunąć. I z każdym jego podejściem do przerewrite'owania swojej historii, więź między nami tylko się umacnia, staje się bardziej oczywista, bardziej niepodważalna. Czasami czuje się wolny, myśli, że zdołał wypchnąć mnie z umysłu, że znalazł sposób, aby iść naprzód. Ale prawda jest taka, że nawet jeśli zmienia miasto, karierę, twarze, to, co dzieliliśmy, nigdy nie zostanie usunięte. Nie może się uwolnić ode mnie, ponieważ jestem częścią tego, kim jest. Nawet jeśli mnie neguje, nawet jeśli stara się zapomnieć, co się wydarzyło, każdy jego krok wciąż echem odbija się w miejscach, w których byliśmy razem.
Nie ma możliwości, by ode mnie uciekł. Nie ma możliwości, by mnie wykluczył ze swojego życia. I tego on nie rozumie. Czego on nie dostrzega i być może nigdy nie dostrzeże, to że historia, którą stara się rewrite'ować, nie jest tylko jego. Jest nasza. Nawet jeśli próbował wymazać to, kim byliśmy, nawet jeśli rewrite'ował chwile, w których byłem obecny, wciąż jestem korzeniem, nasionem, esencją tego, czego nigdy nie będzie mógł zmienić. Może próbować przekonywać świat, że nasza historia była błędem, tragedią, ale nie może wymazać tego, co zostało zbudowane, co zostało przeżyte. Jego prawda bez mnie nie istnieje. I on to wie, nawet jeśli odmawia przyznania się do tego. On może zmieniać rozdziały, może opowiadać piękniejszą wersję historii, może się przekonać, że wszystko jest w porządku, że blizny są zagojone, ale zapomina o jednej kluczowej rzeczy. To, kim jest teraz, jest odbiciem tego, kim był wówczas, a ja byłem tam. Nie da się nie być tym, kim jesteśmy razem. Nasza historia nie jest bajką, którą można zakończyć prostym koniec. Ona pozostaje żywa, poruszając jego ducha, nawet jeśli nie chce się z tym zmierzyć. Próbuje iść naprzód, ale nie może zaprzeczyć mojej obecności. Próbuje udawać, że mnie nie widzi, że nie jestem obok niego w myślach, że nie ma już śladów mnie w jego krokach. Ale za każdym razem, gdy się odwraca, znajduje mnie. Zawsze, gdy zatrzymuję się w chwili ciszy, moja postać pojawia się przed nim. Jestem częścią jego historii, a jego historia nie może być opowiedziana bez mnie. Próbuje mnie wykluczyć, ale to ja dyktuję przebieg narracji. Nie może od tego uciec. I choćby starał się przepisów tę historię, zrozumie, że nie ma sposobu, by stworzyć zakończenie bez mojej obecności. Nie da się wymazać prawd przeszłości, echa naszych rozmów, lekcji, które przeżyliśmy. To, czego być może nie dostrzega, to fakt, że podczas gdy stara się uwolnić ode mnie, jedynie potwierdza to, czym zawsze był, tym, czym byliśmy. I podczas gdy gubi się, próbując mnie wymazać, nie zdaje sobie sprawy, że z każdą nieudaną próbą jeszcze mocniej wzmacnia siłę tego, kim jesteśmy. Nie może mnie wykluczyć, ponieważ to ja jestem nim, a on jest mną. Nadal próbuje zmieniać słowa, ale ciężar tego, co przeżyliśmy, nie ulega zmianie. To, co było, było. To, co jesteśmy, jesteśmy. Nie ma znaczenia, ile wersji stworzy naszej historii, zawsze pozostanie ślad, który będzie widoczny, niezatarte. Być może jeszcze to neguje, być może przekonuje się, że czas zatarł wszystko, co nas łączyło, ale prawda jest taka, że moja obecność jest w nim zakorzeniona w sposób, który nigdy nie zrozumie. W każdej decyzji, w każdym wyborze. Jestem tam, niewidoczny, ale zawsze obecny. I kiedy w końcu to zaakceptuję, może dopiero wtedy narracja zacznie nabierać sensu.
Kiedy zrozumie, że historia nie dotyczy tylko niego, ale nas wszystkich, może odkryje, że prawdziwe przekształcenie zachodzi, gdy akceptuje to, co jest i kim był. Nie jako wysiłek do zapomnienia, ale jako ruch ku integracji. Kiedy zrozumie, że wszystko, co przeszedł, wszystko, co doświadczył, ukształtowało osobę, którą jest dzisiaj, a nie ma sposobu, by wymazać tę istotną część, którą byłem w kształtowaniu tej historii. Może wtedy w końcu będzie mógł odetchnąć, bo prawda nie jest po to, by ją ukrywać, lecz by ją przeżywać. Jestem częścią niego, tak jak on jest częścią mnie. Czy ty też przez to przeszedłeś? Co próbowałeś wymazać ze swojej historii, a nigdy ci się to nie udało? Teraz, czego on jeszcze nie wie, a być może nigdy się nie dowie, to to, że ten proces przekształcania swojego życia, próbując mnie wykluczyć, nie jest oznaką siły. To oznaka strachu. Strachu przed zmierzeniem się z prawdą o tym, kim naprawdę jest. Strachu przed zrozumieniem, że moja obecność nie jest czymś do wymazania, lecz czymś do włączenia. Bo kiedy w końcu zrozumie, że nie musi mnie wykluczać, aby iść naprzód, znajdzie prawdziwą wolność. Teraz spogląda w przyszłość, ale przyszłość zawsze jest kształtowana przez przeszłość. I nie może się mnie pozbyć. Nie może uwolnić się od naszej historii, od naszego połączenia. To będzie coś, co będzie musiał zaakceptować w pewnym momencie, bo nie ma całkowitego przekształcenia bez skonfrontowania się z prawdą, która zawsze jest u jego boku. On nie wie, ale jego historia jest w ciągłym ruchu, a jedyną rzeczą, którą musi zrobić, to zdać sobie sprawę, że nie jest w tej podróży sam. A kiedy to zrozumie, cykl przekształcania historii w końcu dobiegnie końca. On wciąż walczy z tą rzeczywistością. Chce wierzyć, że można zmienić historię, nie stawiając czoła temu, co pozostawił za sobą. Z każdym nowym rozdziałem, który przepisuje, z każdą nową wersją swojego życia, którą próbuje zbudować, jeszcze bardziej się gubi. Pragnie stać się kimś innym, jakby przeszłość mogła być łatwo odrzucona, ale w rzeczywistości nie robi nic innego, jak tylko oddala się od tego, kim naprawdę jest. Myśli, że prawdziwa zmiana polega na oddaleniu się od bólu, na wymazaniu wspomnień, które go nawiedzają, ale nie rozumie, że ten ból jest częścią jego konstrukcji. Nie jest to coś, co można wyeliminować. To coś, co należy zrozumieć, przyjąć. Nie ma prawdziwej transformacji bez spojrzenia w twarz temu, co zostało przeżyte, temu, co tak uporczywie próbuje wymazać. Może nawet zmienić swój wygląd, miejsca, które odwiedza, ludzi, z którymi nawiązuje relacje.
Może nawet ukryć pewne wspomnienia, pochować niektóre obrazy w odległym zakątku swojego umysłu, ale nie ma sposobu, by uciec od tego, kim jest. Nie może uciec ode mnie, od roli, którą odegrałem, od śladów, które zostawiłem, od lekcji, które, nawet bez chęci, nauczył się ze mną. Jeszcze nie zrozumiał, że prawdziwa wolność przyjdzie dopiero wtedy, gdy zrozumie, że nie musi mnie wymazywać. Musi mnie zaakceptować. Musi mnie dostrzec. Prawda jest taka, że niezależnie od tego, jak bardzo oddala się od wszystkiego, co dotyczy tego, kim byliśmy, ja nadal jestem obecny w jego narracji. Nie ma możliwości przepisania swojego życia bez mojej obecności, ponieważ próbując to zrobić, stara się zmienić samego siebie, stara się kontrolować swoją tożsamość, ale nie może kontrolować tego, kim jesteśmy, czym byliśmy. I może, może kiedy w końcu zaakceptuje to, ból przeszłości zacznie się goić. Może dopiero wtedy zrozumie, że nie musi walczyć z tym, czego nie może zmienić. On przekona się, że może żyć bez tej części swojej historii, ale w głębi duszy wie, że nie może. Wie, że ból, brak, pustka to tylko odbicia tego, czego jeszcze nie udało mu się zintegrować. A ten proces, ta wewnętrzna walka, to właśnie to, co go trzyma w okowach. Bo przepisanie życia nie polega na usunięciu przeszłości. Chodzi o to, aby ją zintegrować, zrozumieć każdy kawałek bólu, każdy błąd, każdą porażkę, jako fundamentalną część istoty, którą się stał. I wciąż będzie próbował zaprzeczyć. Nadal będzie próbował wymazać to, kim jesteśmy, próbując przekonać samego siebie, że moja obecność nie ma znaczenia, że mój ślad się nie liczy. Ale im bardziej się oddala, tym bardziej zrozumie, przy każdej decyzji, jaką podejmuje, ja tam jestem. Przy każdej decyzji, jaką podejmuje, moja cień go towarzyszy. Nie może, nigdy, mnie wykluczyć. To bolesne, wiem. Ten nieustanny ruch, by uciekać od czegoś, czego nie da się uniknąć. A za każdym razem, gdy próbuje ode mnie odejść, zrozumie, że po raz kolejny próbuje uciekać od samego siebie, bo jestem częścią niego. Jestem integralną częścią jego podróży. I zrozumie to prędzej czy później, że nie ma sposobu, aby odbudować życie, nie spoglądając wstecz, nie konfrontując się z tym, co próbował zmienić. Dopiero gdy to zaakceptuje, znajdzie prawdziwy spokój. Czy kiedykolwiek tak się czułeś? Czy próbowałeś przeredagować coś w swoim życiu i zrozumiałeś, że nie możesz po prostu tego wymazać? On w końcu zrozumie, że próbując przeredagować swoje życie, nie dostrzegając mojej obecności, tworzy tylko iluzję.
Bo moja obecność nie jest błędem. Jest lekcją, kluczem, by mógł zrozumieć, kim naprawdę jest. A jeśli odważy się na to spojrzeć głębiej, zrozumie, że wszystko, co przeszedł, wszystko, co doświadczył, przygotowało go na ten moment. Moment zaakceptowania prawdy, której nie można wymazać. I w tej akceptacji tkwi prawdziwa moc. Moc bycia tym, kim jest, z wszystkimi swoimi bólem, ze wszystkimi swoimi ranami, z wszystkim, co kiedykolwiek próbował ukryć. Kiedy w końcu zrozumie, że zaakceptowanie mnie to pierwszy krok do zaakceptowania siebie, odkryje, że nie ma się czego bać. Bo tak naprawdę to, co próbuje napisać na nowo, to nie jest jego historia. On próbuje napisać na nowo to, kim jest. Ale nie można tego zrobić, zapominając, negując, ani usuwając. Można to uczynić poprzez przyjęcie, zaakceptowanie i zintegrowanie. Wciąż walczy, próbując odbudować swoje życie beze mnie. Ale prawda jest taka, że dopóki mnie zaprzecza, nie zdaje sobie sprawy, że zaprzecza samemu sobie. Bo ja jestem drzwiami do jego prawdy. A za każdym razem, gdy próbuje iść naprzód, nie otwierając tych drzwi, gubi się coraz bardziej. Jednak nie jest sam. Nigdy nie był sam. I w końcu zda sobie sprawę, że bez względu na to, jak bardzo próbował napisać swoją historię na nowo, prawdziwa zmiana zachodzi tylko wtedy, gdy rozumie, że nie musi niczego zamazywać. Musi tylko zauważyć wszystko, co już przeżył, bez wstydu, bez strachu i iść dalej z tą prawdą, z tym zrozumieniem. Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś podobnego? Coś, co próbowałeś wymazać, ale co w końcu zawsze tam było, przypominając ci, że jest częścią ciebie. Wiem, że w głębi duszy czuję prawdę. Czuję, że nie może przekształcić wszystkiego, co przeżyliśmy, nie integrując tego, kim jesteśmy. I być może wciąż potrzebuje jeszcze trochę czasu. Może znów musi spróbować wymazać to, kim byliśmy, aby w końcu zdać sobie sprawę, że nie da się tego zrobić. A kiedy w końcu to zrozumie, będzie to moment głębokiego objawienia. Jego życie nigdy już nie będzie takie samo. A to, co uważał za błąd, stanie się największą lekcją jego podróży. On jest na krawędzi czegoś, czego jeszcze nie potrafi całkowicie dostrzec. Czuje prawdę, ale wciąż odmawia jej zaakceptowania. Strach przed skonfrontowaniem tego, co nie może zostać wymazane, trzyma go w ciągłej walce, w cichej wojnie wewnętrznej. Próbuje i próbuje i próbuje. Ale każda próba przepisania swojego życia bez dostrzegania mojej obecności tylko bardziej popycha go w cień tego, czego nie chce stawić czoła. Ale czas jest bezwzględny. Prędzej czy później zrozumie, że nie ma możliwości pójścia naprzód bez spojrzenia wstecz. Bo nie da się stworzyć czegoś nowego, nie rozumiejąc korzeni, z których się wywodzi. Może próbować ukryć to, kim jesteśmy, ale to, kim byliśmy, zawsze tam będzie, czekając na uznanie. Może próbować iść do przodu, ale, nie zdając sobie z tego sprawy, wciąż dźwiga prawdę o tym, kim był.
Przyjdzie moment, w którym będzie musiał zaakceptować, że nie może wciąż uciekać. Ciężar prawdy będzie nie do zniesienia, jeśli będzie upierał się przy zaprzeczaniu. Poczucie tego będzie towarzyszyć mu w duszy, jak stały nacisk, niepokój, który będzie go ścigał na każdej nowej stronie, którą będzie chciał napisać. Będzie próbował się przekonać, że ból minął, że to, co przeżyliśmy, nie ma już znaczenia. Ale głęboko w sercu wie, że nieobecność mojej obecności to kłamstwo, fikcja, którą sam stworzył, by przetrwać. To, czego jeszcze nie dostrzega, to fakt, że próbując mnie wykluczyć, wyklucza siebie samego. Nie zauważa, że bez mnie traci istotną część własnej historii. I tak nadal będzie zgubiony, próbując odbudować się bez solidnej podstawy, jaką jesteśmy, bez nauki, jaką nasza relacja pozostawiła. Bo w końcu prawdziwe przepisanie jego życia zaczyna się, gdy w końcu spojrzy wstecz, zaakceptuje to, kim byliśmy i zrozumie, że to nie musi być wymazane. Dopiero wtedy będzie mógł naprawdę pójść naprzód. Czy kiedykolwiek próbowałeś wykluczyć coś ze swojego życia i zdawałeś sobie sprawę, że im bardziej próbujesz, tym bardziej to coś cię prześladuje? Ta rozmowa się tutaj nie kończy. Jeśli to cię poruszyło, kolejny filmik zabierze cię jeszcze głębiej w tę podróż. Kliknij tutaj i kontynuuj ze mną.